Któremu rozchorowało się dziecko, jego ukochana córeczka. Ten ojciec bardzo kochał swoje dziecko, bardzo kochał swoją córkę, ale nikt nie był w stanie mu pomóc. Dziecko chorowało i groziła mu śmierć. Ale ten człowiek dowiedział się, że jest w Izraelu pewien człowiek, że tym człowiekiem jest Jezus z Nazaretu. I on postanowił odnaleźć tego Jezusa. I on postanowił poprosić tego Jezusa, aby on przyszedł i uzdrowił jego córkę. I on przyszedł do miejsca, gdzie był ten Jezus i powiedział do niego: Panie, przyjdź i uzdrów moje dziecko. A Jezus powiedział: nie ma problemu, przyjdę i uzdrowię. I wyruszyli w podróż do domu tego człowieka. Ale kiedy byli w połowie drogi, jeden z jego służących, ze służących tego człowieka, przeciął im drogę i powiedział: nie ma sensu trudzić nauczyciela, ponieważ córka twoja umarła. Ten ojciec się załamał, myślał, że jego córka zostanie uzdrowiona przez Jezusa. Ale Jezus spojrzał mu głęboko w oczy i powiedział: nie martw się, tylko wierz. Po prostu wierz, nie ustawaj w wierze. I poszli dalej. I przyszli do domu. I tam leżało martwe dziecko. I wiele ciotek i wujków płakało. Narzekali nad tym, że ta dziewczynka umarła. Ale Jezus zrobił rzecz przeciwną. Kazał wyjść wszystkim płaczącym. Podszedł do dziewczynki, wziął ją za rękę i powiedział: wstań! I dziewczynka wstała z martwych i oddał ją swoim rodzicom. Coś ci powiem, przyjacielu. Jezus wzbudza z martwych. Nie ma tak ciężkiej sytuacji w życiu człowieka, z której nie mógłby go Bóg wyprowadzić. Jezus wskrzesza z martwych. Jezus wyprowadza ludzi z najgłębszych kanałów życiowych. On jest w stanie wyjąć człowieka z najgłębszego grzechu, z najstraszniejszej choroby, z największej niemocy, z biedy, z rozłamu. On jest w stanie uratować każdego. Co jest potrzebne? Tylko i wyłącznie twoja chęć. Tylko i wyłącznie twoja chęć, która nazywa się wiarą. Uwierz w to, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy. Uwierz w to, że On wstał z martwych. Uwierz w to, że On żyje. Uwierz w to, że On jest tu dzisiaj dla ciebie. Przeproś Boga za swoje grzechy i uznaj, że Bóg cię akceptuje. Zrób to. Nie czekaj do jutra. Dzisiaj o godzinie 17 na Placu Wolskiego 1, na drugim piętrze, w budynku dworca, będziemy głosić Ewangelię. Będziemy uzdrawiać chorych i wypędzać demony. Przyjdź, przyjacielu, to jest niedaleko stąd.
Plac Wolskiego 1, budynek dworca, godzina 17, drugie piętro. Przyjdź i weź swój cud. Jeżeli chcesz prawdy do swojego życia, to dzisiaj ją możesz wziąć. Jeżeli chcesz wolności, dzisiaj możesz ją wziąć. Osobiście od Boga, bez pomocy żadnego człowieka. Przyjdź do Jezusa, oddaj Mu swoje życie, uratuj się.
To jest Duch Święty nam.
Plac Wolskiego 1, godzina 17, budynek dworca, drugie piętro. Przyjdź na spotkanie.
Do Pana.